Następna scenka, akcja. Ale piękny ten czas świąt i zimy. Tak. O, dzień dobry, poproszę chyba najnowszą gazetę. No, nowa, dajesz. I gazetę. A, gazetę, dobrze, proszę. O matko, co tu się stało? Hej, hej, koleżaneczko. Co? Co się dzieje? Popatrz tu. Konkurs na najlepiej przystrojony dom. To chyba jakieś bzdury. A, nie, to najprawdziwsza prawda. Wszystko, co piszą w gazecie, jest prawdą. A, okej. No to zabieramy się do strojenia domu i widzimy się na Wigilii. Na Wigilii. Masz to. Hej, sąsiadko. Tak? Pomóż mi stroić nasz blok pięknie. No chodź. <laughs> Wystroimy. Jest dobrze. Ja idę stroić mój. Będzie lepszy. Nieprawda, bo mój. A więc stroimy dom. Uwaga. I akcja. O, wow, ale pięknie całe miasto przystrojone. Tak, tak. I wygrałam, i wygrałam. Tak, na pewno. Ach, ja mam lepiej. Nie, bo ja. Hej, koleżanki, czy w czas świąt powinno się kłócić? O, w sumie to masz rację. Nie powinno. No właśnie. A więc to co? Tak naprawdę to ty masz najlepsze. Serio? Piękne te gwiazdki. No to prawda. Święta są najlepsze. Chodźmy do mnie na Wigilię. Tak. Zamówimy pizzę czy coś. Hej, czas świąt jest najważniejszy. Przepraszam, sąsiadka. Żartowałam. Właś. I bierzemy czekoladę. Hej, to z mojego sklepu, należy za to zapłacić. Żartuję, chodźmy. No i cięcie. O, no dobrze. A mogę sobie zjeść tą czekoladkę? Tak, tak, oczywiście. No dobrze. Dobrze nam to wyszło. Nowa, jesteś dobra. Zatrudniamy cię. Serio? Tak. Super. Tak, a teraz już do swoich domów.
Do widzenia. Ale fajnie zatrudnili mnie. Widzieliście to? Ale super. A tydzień później. No i jest pięknie. A teraz druk. <laughs> No, żartowałam. Przecież to tylko dla mnie. Halo? Tak jakby nam się coś pomieszało. Halo, kto mówi? O, dzień dobry, tu studio filmowe. A, dzień dobry. Maju, mogłabyś zrobić stroje do najnowszego filmu? Wyślemy ci jakie. Oczywiście. <laughs> No, dobrze, do widzenia. A, i wyślij nam jakiś fajny obraz, żebyś jeszcze nam troszkę udowodniła, że jesteś super. A, okej, do widzenia. Do widzenia. Myślicie, że się ten obraz? No to wysyłamy im. I robimy oczywiście stroje. No okej. Muszę sobie jeszcze coś uszyć tylko. Ale co? Zastanowię się jeszcze. Dobra, szyjemy po prostu. Nie wnikając. Oj, muszę troszkę przestawić maszynkę. I szyjemy. Fajne mam materiały, ale nie wiem, co z nich uszyć. Mam pomysł. A jeszcze troszkę. Szyjemy. O, będzie to ekstra super. O, jaka już jestem zmęczona. Chyba już. A, jeszcze troszkę. Udało się. Nie wiecie, co to jest? Już wam mówię, tylko muszę to wyciągnąć, bo mi się schowało. To nowy strój dla mnie. Do pracy. Uwaga, zakładamy go. O, wow, ale fajne, co nie? Mam rację? <laughs> Taki płaszczyk uszyty z różnych skrawków materiału. Bardzo fajny jest. Muszę go sama sobie pochwalić. Będę go wkładała do pracy. A teraz szyjemy stroje. Halo? Właśnie szyję stroje. Dzień dobry. Maja... Tak. Okazało się, że nie tylko stroje, ale też różne rekwizyty. Wyślemy ci też jakie. A, no okej. Dobra, to narka. Pa.
Dobra. Nakładamy teraz nić. No i szyjemy. A potrzebne mi trochę materiału. Dobra, szyjemy. Dobra, to się tam no, szyje. Troszkę miarki teraz. Dobra, spoko, już jest git. A teraz jeszcze tylko coś, jakieś rekwizyty, które mi tu wysłali. Dobra, dzbanek, fajnie wazon. Super. Uwaga, wstawiamy do pieca. Co jeszcze mi tu wysłali? Aha. Koteł. Po co im kot? No i pięknie wyszło. <laughs> Co nie? Nie uważacie tak? Dobra. Tu niech się wstawi ten kot. Piękny ten wazon wyszedł. A, no, dobrze. A to już tu sobie. Jeszcze coś mi tu. O matko, co to jest? Nie wiem, po co im takie coś. Koteł pięknie też wyszedł. Oj, troszkę o, się no. Aha, bardzo dziwne. Dobra. Trudno się mówi. Trudno. Dobra. No to im wyślę te rekwizyty po prostu. Ranek. Wow, kto mnie budzi? Cześć, króliczko. Ale jestem zmęczona. Dobrze, że im wysłałam wszystko. No dobrze. Ach, to już chyba koniec tego odcinka. O, sorki, prawie w ogóle nie spałam. Jeżeli wam się podobało, to zostawcie łapki w górę i subskrybujcie, a ja chyba się popsikam perfumami, żebym nie śmierdziała po tym wszystkim. Po tym pocie różnym i w ogóle. O, już, dobra. No to pa, widzowie. Pa, pa!